Hej Wam wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Pomysłu od Widza, w trzeciej już części budowy domku Ani z Zielonego Wzgórza i ostatniej już części właśnie z tej budowy. Pod poprzednim odcinkiem napisaliście mi, że pominęłam jedno pomieszczenie, więc mam nadzieję, że w tym odcinku się zrehabilituję. Zatem na górze zamiast łazienki pojawi się pokój gościnny. Powiem Wam, że w różnych adaptacjach różnie też wyglądał domek Ani z Zielonego Wzgórza, więc to nie jest chyba aż taki <laughs> wielki błąd, ale i tak bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że czuwacie. A przechodząc już do speed builda, zaczęłam od pokoju Ani. Ściany będą białe, a podłogę pokryłam panelami, które też są całkiem jasne. Na oknach zawisły firanki, a w centralnej części pomieszczenia umieściłam taką matę, taki dywan. I przyszedł czas na wybór łóżka. Nie będzie ono niestety zgodne w stu procentach z tym z książki. Brakuje mu czterech kolumn i jak widzieliście, próbowałam coś tam konstruować sama z tych tradycyjnych kolumn. Jednak nie udało mi się tego jakoś zgrabnie połączyć, więc łóżko zostało w swojej oryginalnej formie. Po przeciwnej stronie stanął taki stoliczek, nad którym później zawisło lustro. No i nadszedł czas na wybór umywalki. Na początku chciałam połączyć taką najtańszą umywalkę ze stoliczkiem, jednak później zauważyłam, że do pakietu Ucieczka w plener został dołączony właśnie taki zlew, o który mi chodziło. Pomiędzy łóżkiem i etażerką postawiłam szafę. Wybrałam jedną z tych niższych, bo nie chciałam, żeby pokój sprawił wrażenie zagraconego. I tym samym nad szafą pojawiło nam się takie puste miejsce, które trzeba było jakoś zapełnić i dodałam tam po prostu jakieś obrazy. Przy łóżku również było puste <laughs> miejsce, więc trzeba było je jakoś zagospodarować, a idealnie w ten kącik wkomponował mi tutaj się fotel. Wybrałam takie obicie, żeby pasowało kolorystycznie do całego pokoju i właściwie mamy ukończony pokój Ani. Zostały tam jeszcze tylko jakieś dodatki. Kolejnym pomieszczeniem będzie korytarz. Użyłam tych samych paneli, które znajdują się na dole, a na ścianie okiennej postawiłam stoliczek. Przy schodach oczywiście pojawiła się barierka, jest koloru białego, ponieważ kolorystyka schodów jest brązowo-biała, a biel tutaj na górze rozświetli nam pomieszczenie i pokrycie ściany jest takie samo jak na dole. Nad schodami zawiesiłam jeszcze tylko obrazek i zabieramy się za kolejne pomieszczenie. Będzie to pokój Maryli. Na podłodze znajdują się panele, które układają się w taki zygzakowaty wzór. Na ścianach umieściłam tapetę i chciałam, aby całość pokoju miała charakter taki dystyngowany, elegancki, ale z drugiej strony też wiejski. I zaczynamy już teraz meblowanie. W rogu pokoju pojawiło się dosyć ozdobne łóżko.
Przy łóżku ustawiłam stoliczek nocny, zmieniłam jego kolor na biały. Jasne kolory jak najbardziej tutaj pasują, to jest małe pomieszczenie, trzeba więc zrobić wszystko, aby jakoś je optycznie powiększyć. Tutaj w rogu, tak jak w pokoju Ani, ustawiłam krzesło. Zmieniłam też położenie drzwi, przesunęłam je trochę w prawo, aby mogła nam się tutaj swobodnie zmieścić szafa. Po przeciwnej stronie stanęło duże lustro i zajęłam się już dekorowaniem za pomocą mniejszych dodatków. Przechodzimy do urządzania kolejnego pomieszczenia, a mianowicie szwalni. Wymyśliłam, że będzie to pomieszczenie po prostu z tym stolikiem do wycinania dyń oraz stolikiem do majsterkowania. Umieściłam również stoliczek, na którym znajdą się przeróżne szpargały, różne narzędzia. I zostało nam ostatnie pomieszczenie w domu, a mianowicie pokój, który wcześniej pominęłam, czyli pokój gościnny. W wyposażeniu tego pokoju znajdą się najpotrzebniejsze rzeczy: łóżko, szafka, etażerka i tak naprawdę tyle. Wnętrze domu mamy już ukończone, ale w tym odcinku zajmiemy się jeszcze oczywiście ogrodem. Powiem Wam, że strasznie miło spędziłam czas przy budowie tego domu. Lubię właśnie takie klimaty, ale żeby było jakieś urozmaicenie, to w następnym odcinku mogę Wam zdradzić, że zajmę się budową czegoś nowocześniejszego. Tu macie jeszcze rzut z góry całego drugiego piętra i zaraz przechodzimy do budowy ogrodu. Zaczęłam od zmiany skrzynki na listy oraz wytyczenia takiej dróżki, która później się <laughs> nieco zmieni, ale to za chwilę zobaczycie. Z tyłu domu po lewej stronie znalazły się pomieszczenia gospodarcze i ja wiem, że w książce były jeszcze stajnie, ale na razie to sobie darowałam. Postawiłam na funkcjonalność i po prostu będzie to pomieszczenie ze stołem do majsterkowania. Jeżeli chodzi o fundamenty, to nic, jak wiadomo, nie mogłam zrobić, musiały być takie wysokie, ale postarałam się, żeby to było atutem tego pomieszczenia. Dostawiłam schodki, kolumny. Ściany z zewnątrz, jak i zarówno wewnątrz pokryte są cegłą z panelami. Zmieniłam kolor kolumn na biały oraz postawiłam daszek. Obok pomieszczeń gospodarczych wydzieliłam miejsce na ogródek.
Z tyłu dodałam jeszcze okna i podzieliłam budynek na trzy pomieszczenia. Zmieniłam ogrodzenie przy ogródku i dodałam bramę. Do ogródka dodałam rozsadniki i pisaliście mi, a ja o tym właśnie nie pamiętałam, że Maryla nie lubi kwiatów. Przy oknach więc zniknęła większość kwiatów, która wcześniej była i w ogrodzie znajdą się głównie drzewa. Chciałam stworzyć taki sad, więc dodałam drzewka z trybu debug. Na ekranie macie kod. Po wpisaniu go powinna Wam się pojawić taka lista z różnymi rzeczami, do których normalnie nie ma dostępu w grze. I w tym celu musicie właśnie w polu wyszukiwania pisać debug, zatwierdzić enterem i Wam się wszystko pojawi. W pierwszym pomieszczeniu znajduje się umywalka, ciąg szafek, takie typowe pomieszczenie gospodarcze. Obok będzie właśnie ten stół do majsterkowania. W pierwszym pomieszczeniu dostawiłam taką większą szafkę i pojawiło się mnóstwo półek. Zapełniłam całe to pomieszczenie różnymi przedmiotami. W sąsiednich pomieszczeniach jest podobnie, mnóstwo szpargałów, potrzebnych narzędzi. I tak się to nam mniej więcej prezentuje. Teraz będziemy już powoli przechodzić do zagospodarowania całego podwórza i w tym celu oczywiście użyję drzew. Przy nich dodałam trochę takich kwiatków, <laughs> nie mogłam się oprzeć. Możemy uznać, że to są takie dzikie kwiaty, jakieś mlecze i tak dalej. W ogródku pomiędzy rozsadnikami utworzyłam taką ścieżkę i zmieniłam pokrycie terenu pod drzewami i roślinami. Od frontowej części domu, jak już mówiłam, zmieniłam tę ścieżkę. Ze względu na to, że brama nie jest dokładnie naprzeciwko schodów, chciałam, żeby ścieżka miała kształt nieregularny. I pozostało już tak naprawdę tylko dodanie drzew i krzewów. I zbliżamy się do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że budowa domku Ani z Zielonego Wzgórza Wam się podobała. Myślę, że domek udostępnię niebawem. Jak już mówiłam, na następny odcinek mam upatrzony pomysł. Jest on bardziej nowoczesny, ale i tak zachęcam Was do dodawania komentarzy na przyszłe odcinki. Zapraszam Was oczywiście na efekt końcowy. Przy okazji mogę Wam jeszcze powiedzieć, że utworzyłam fanpage'a na Facebooku. Niedługo pomyślę nad utworzeniem grupy, ale na razie zapraszam Was na fanpage'a. Link macie na dole. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i pa pa!